Witam serdecznie, moim gościem Krzysztof Król, Bruk Ogród Nowak.
Witam, cześć.
Krzysiu, bardzo atrakcyjny dzisiaj e, widowiskowo ten pojedynek, ale bardzo ostry. E, czy to dlatego, że stawka była duża?
No na pewno w tej teraz strefie spadkowej każdy walczy o punkty, bo będą one na pewno kluczowe po, po wszystkich rozgrywkach. No te różnice punktowe w tej lidze w tym roku są bardzo, bardzo, nie, bardzo mm, nieduże. Tam chyba wszyscy, większość drużyn ma tyle samo punktów, bądź tam o jeden mniej, więc, więc no na pewno te, każdy do meczu podchodzi poważnie i, i stąd pewnie troszeczkę ta ostrzejsza gra dzisiaj, aczkolwiek tak patrząc, jakichś takich brzydkich fauli nie było, to gdzieś takie bardziej stykowe noga-noga, ale nikt nie wkładał w sumie tak nogi bardzo chamsko, żeby komuś coś zrobić, takie bardziej zatrzymanie zawodnika, ale no, dzięki Bogu schodzimy, nikomu nic się nie stało, więc jest okej, nie?
I piątki na meczu też, po meczu też, też, też były.
Tak jest, tak.
E, Krzysiu, y, patrząc na waszą dyspozycję, jesteś zadowolony z tego spotkania? Oczywiście punktu nie ma, więc ciężko mówić o pełnym zadowoleniu, ale jeżeli chodzi o jakość gry.
Właśnie nie wiem, co się stało w tym sezonie, bo zaczęliśmy fajnie, gdzieś ta, ta gra nawet fajnie wyglądała w, od ostatnich praktycznie, mogę powiedzieć, chyba pięciu spotkaniach. Mimo że każdy biega, każdy robi co może, daje z siebie wszystko i szukamy jakiegoś tego pomysłu na grę, no gdzieś tej skuteczności nie ma i wygląda to po prostu kiepsko, jest chaos, nie wiem, no nie umiemy sobie tego wytłumaczyć, bo rozmawiamy, czy to przed meczem, czy po meczach coś ustalamy. No i każdy angażuje się w stu procentach, ale jakoś no, efekt jest kiepski.
No właśnie, dobra sugestia. Y, skład dobry, bardzo dobry. Papier, na papierze wyglądacie bardzo dobrze, ale coś, coś, coś nie hula. No może brak treningu, może brak zgrania?
Tak, no na pewno gdzieś wcześniej trochę więcej angażowaliśmy się, gdzieś tam jeździliśmy jeszcze jakąś jedną dodatkową grę, no teraz wiadomo, jest okres wakacyjny, ktoś gdzieś wyjeżdża, ktoś jakieś prace, ktoś, ktoś coś, to gdzieś coś komuś wypada, no i ciężko nam się zebrać, że tak powiem, drugi raz w tygodniu, żeby, żeby zagrać. No tą przerwę też, yy, która była w lidze, no bo my dopiero dzisiaj, teraz pierwszy mecz graliśmy, no tam chyba jedną gierkę mieliśmy tylko, więc no bo, bo jakoś nie szło się połapać wcześniej.
Dziękuję za wywiad.
Dzięki bardzo.